Nie mamy planu, co się tutaj dzisiaj zdarzy. W ogóle.
Nie, mamy świetny plan. Więc plan jest taki, że dzisiaj będziemy kręcić mój świetny film, który niedługo będzie dostępny na moim kanale, jak go dzisiaj nakręcę oraz jak go potem złożę wkrótce.
W przyszłym tygodniu może nie być filmiku, ponieważ jest Sylwester, a potem Maria wyjeżdża.
Maria wyjeżdża, co oznacza, że Zofia prawdopodobnie będzie się nudzić i w końcu w pewnym momencie postawi przed sobą kamerę i powie Hello YouTube!
Hello YouTube! Mylisz się. Będę miała bardzo dużo rzeczy do zrobienia.
A, no to...
Na przykład szydełkowanie.
Ja na przykład jadę sobie na narty.
Tylko ona będzie na desce jeździć, ładnie jak wam kłamie.
Um... A, oczywiście strasznie tęsknię za moim byłym gimnazjum i dlatego tak strasznie chcę z wami, za wami... A! Strasznie tęsknię za moim starym gimnazjum i dlatego tak strasznie chcę z wami pojechać yy, na zimowisko.
Z wami. <laughs> Tak, tak, gła, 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 gła.
Z wami, czyli z wami, którzy prawdopodobnie nie oglądają tego, ponieważ po co mieliby oglądać? Po co mają oglądać dwie stare absolwentki, które siedzą i gadają do kamery? Jaki w tym sens? Zofia, wytłumacz mi sens mojego życia!
Jesteś żałosna. Ona jest żałosna. Opowiedzieć o swoich osiągnięciach życiowych.
Jakich osiągnięciach życiowych?
Mojej nauce dwóch akordów na ukulele.
Możemy wam pokazać. <clears throat>
Nie rób tego.
Gdzie jest ukulele?
Tam.
Czemu tam wsadziłaś ukulele?
Żeby się patrzyło na mnie, kiedy śpię.
Tylko że schowała się za zasłoną.
Bo się go wstydzę.
To jest ukulele. Patrzcie, jestem pewna, że zamawiając je przez internet, wzięła prób komputer i przystawiła do tej kanapy i porównała, czy jej pasuje do kanapy. I muszę cię niestety zawieść.
Ponieważ jest cały w brokacie.
Tak. Ukulele.
W brokacie.
Ja nie umiem grać na ukulele.
Kupa Maria. Okej. To teraz ja. Ja wam pokażę, że ja umiem.
Czemu grasz tak dziwnie? To nie ma, to nie ma żadnego sensu. Graj sobie tak.
Zagłuszasz mnie.
Trochę o to chodziło.
Jestem taki sam, jak palec albo coś tam.
Przyjaciel to męka!
O, to jedyna piosenka, którą umiem zagrać.
Jesteśmy żałosne.
Nie powtarzaj tego, ponieważ jak będziesz to powtarzać, to nasi...
Bardzo żałosne. Wszyscy w to uwierzą.
Właśnie nie, właśnie o to chodzi.
<laughs> Oni się dowiedzą o tym.
To nie jest prawda.
Jesteśmy bardzo cool.
Jesteśmy stuprocentowo cool.
W dodatku wręcz hipsterskie jesteśmy.
Gdzie... Nie, nie używaj tego słowa.
Widzisz, bo prawdziwy hipster nigdy nie powie, że jest hipsterem.
Właśnie, a jak ktoś mówi, że jest hipsterem, to znaczy, że autentycznie nie jest hipsterem.
Jest loserem. Jesteśmy hipsterami.
Właśnie nas poniżyłaś.
Dlaczego nie? Po prostu stwierdziłam, że nie jesteśmy nimi. Jakbym powiedziała, że nie jestem hipsterem, to bym była.
To nie ma żadnego sensu.
¿Por qué tanto perderse, tanto buscarse?